Z tej strony Gucio, zobaczcie. Okej, Burnout, na pewno wiele z Was kojarzy, ale modele zniszczeń, no to było coś. Modele zniszczeń były po prostu fantastyczne. Uwielbiałem się zdarzać czasem po prostu celowo. Pozwólcie, że na szybko jeszcze tylko przyciszę trochę muzykę. No wiem, że potem słabo to słychać. Tak, chcemy dokonać zmian oczywiście i ruszmy w miasto. <clears throat> No i nawet wersja zremasterowana dzisiaj wygląda całkiem nieźle. Jazda pod prąd, zbieramy oczywiście te płomyczki.
To jest piekielna trasa dla tego wozu. Osiągnij wymagany czas, aby zdobyć podrasowany model.
I Jarosław Boberek. No moglibyśmy sobie tutaj zrobić taki wyścig jeden.
Chcesz jechać w piekielną trasę? Jesteś tutaj. Kierunek południe do stadionu Wildcatsów. Zmieść się w czasie, aby zdobyć punkt do prawa jazdy i nagrodę specjalną.
No to jedziemy. Brum, brum. Jazda. Model jazdy jak oczywiście na zręcznościówkę był bardzo fajny i przyznam szczerze, że nie raz, nie dwa miałem większą ochotę zagrać na przykład w Burnout Paradise, aniżeli w jakiegoś Need for Speeda. Oczywiście bardzo lubię serię Need for Speed, pomimo że jestem bardziej fanem wyścigów symulacyjnych.
Włącz dopalacz, naciskając X.
<clears throat> Oczywiście chciałbym Wam pokazać te crashe za chwilę, przypomnieć sobie, jak to jest, ale powiedzmy, że najpierw ukończmy wyścig, zrobimy to w jakimś trybie swobodnej jazdy. Tym razem spróbujmy jednak dojechać na miejsce w odpowiednim, wyznaczonym czasie. Oczywiście są tu też motocykle, czyli to, co też lubiłem jako dzieciak najbardziej. O, jakimś cudem to przeżyliśmy. Skróty do odblokowywania. I motocykle są naprawdę jednymi z fajniejszych zrobionych w grze i niesamowicie oddawały poczucie, <coughs> przepraszam, poczucie prędkości. No to chyba nam się udało, co? Oh yeah. <laughs> Kategoria podwyższona. Dokładnie, tutaj mieliśmy takie swoje prawo jazdy i musieliśmy mieć ileś zwycięstw, żeby dostawać wyższą kategorię, po czym oczywiście w trakcie gry odblokowywaliśmy coraz to lepsze samochody i to było naprawdę bardzo, bardzo przyjemne wszystko.
Brawo! To zwycięstwo daje ci prawo jazdy kategorii D. Wszystkie dotychczasowe zwycięstwa znikną z mapy, więc możesz zdobywać w tych wyścigach nowe punkty do nowego prawa jazdy. Gratulacje! Po wygraniu piekielnej trasy otrzymujesz mocniejszą wersję wozu, który dał ci zwycięstwo. Znajdziesz go na złomowisku, więc jedź tam i wybierz się nową bryką na jazdę próbną.
I niektóre samochody trzeba było zdobywać, to też było fajne.
Uczcij zdobycie wyższego prawa jazdy nowym wozem. Hunter Mesquite jest już na twoim złomowisku.
Jest na złomowisku. Okej. Można było niektóre pojazdy, tak tutaj dostaliśmy za wyścig, ok, jedziemy sobie na złomowisko i możemy sobie go wyciągnąć. Natomiast były też sytuacje, tego by nie, a może... O, jest! Przepięknie się to wgniatała karoseria, jakież to było piękne, miodne i soczyste. Dzisiaj się takich gier nie robi. <laughs> Nie o takiej fajnej mechanice rozwalania się. Potem oczywiście no tutaj przy naprawdę grubych upadkach samochód się troszeczkę odnowił, ale przy naprawdę jakichś tam drobniejszych te uszkodzenia wszystkie były widoczne, zostawały nam z samochodem. No super, więc mamy tu sporo zawodów, wyzwań, wyścigów. Oczywiście były też tryby online. Oczywiście była też zabawa <laughs> a la GTA, czyli jazda z przepisami po mieście. No może to tylko ja się tak dziwnie bawiłem. W ogóle to wjechałem nie tu, gdzie trzeba. A myślałem oczywiście o złomowisku, więc zawracamy.
Wykonać pączka, najedź pełnym gazem na rampę i zaciągnij ręczny, aby wóz obrócił się przy wyskoku.
O. Tak, i takie sztuczki się robiło. No ale dobrze, wjedźmy sobie na to złomowisko na chwilę.
Zwiększaj kolekcję wozów, a potem znajdź złomowisko takie jak to, aby zmienić brykę.
Chciałem wam pokazać jeszcze motocykle, jakie tutaj były.
W Paradise City jest 5 złomowisk.
No tak, teraz musimy popatrzeć na to, co nam udało się odblokować w trakcie gry. Oval Champ 69. One oczywiście w pierwszej chwili przychodzą do nas totalnie zezumowane. Musimy sobie je odnowić. No ale od tego jest niedaleko jakiś warsztat, widziałem. Ale przełączmy sobie teraz na motocykl Paradise, czyli coś, co jakoś bardziej mnie przyciągało oczywiście. I mamy tutaj Nakamurę Firehawk V4, czyli oczywiście motocykl sportowy, jak żeby inaczej, no chyba stworzone rzeczy dla mnie. Możemy mu wybrać oczywiście jakiś kolor, a może nie musimy. Kierowca mężczyzna, dziewczyna, to też było do wyboru. Metalik perłowy, błyszczący sobie zrobimy. No nie wiem, ten zielony był nawet fajny, pierwszy. Albo weźmiemy sobie taki żółty. A czemu nie? Czarny, żółty. Żółty.
No więc tak, jeździło się naprawdę świetnie motocyklami. One się już niestety nie rozwalały tak jak rozwalały się samochody, ale oddawały niesamowicie prędkość, a w Burnoucie przede wszystkim chyba też o to chodziło. Wiadomo, to jest zręcznościówka, ale nawet jak na tą zręcznościówkę, pokonywanie zakrętów przy dużych prędkościach taką Nakamurą, no to było po prostu miodne i chyba, że się potem nie trafiało. <laughs> No teraz mieliśmy za małą prędkość. Motocykle chyba też nie miały dopalaczy. Ale nie to tu wchodziło, one same z siebie były super szybkie. Można by się oczywiście jeszcze motocyklistom pochylić, co nam dawało dodatkowe parę kilometrów. No i przejechanie całej trasy bez żadnego crasha na przykład między tymi wszystkimi pojazdami z takimi prędkościami, no to było wyzwanie, wierzcie mi. Oj, było. W ogóle gość ma fajną pozycję w zakrętach, kiedy się bardzo jest taki skupiony tutaj, jak Toni Elias niegdyś z Moto2, MotoGP, hiszpański zawodnik. No to była mega zabawa, uwielbiałem jeździć motocyklami. No i one też równie pięknie wyglądały. Ale wiadomo, jednak Burnout to głównie samochody, zawsze tak to było kojarzone. To był fantastyczny po prostu dodatek do całej zabawy. Ale i samochodami bardzo lubiłem tak jeździć, no bo jednak miały ten model zniszczeń, no to bardzo mocno przyciągało, był mega satysfakcjonujący. No jak widzicie, no to jest właśnie prawdziwa zręcznościówka, no to się dzieje wszystko w takim zaskakującym tempie, że żeby to ogarnąć, trzeba mieć po prostu, jak to się mówi, łeb na karku. I naprawdę niezły refleks. Jak widać, nie zawsze mi się udaje taki mieć. Ale litości, dziwić się. Uhu, bardzo przyjemny powrót. Nostalgicznie, naprawdę nostalgicznie. Proszę, jakaś inna piosenka niż Guns N' Roses. <laughs> No nie do końca tak to miało być. No to oczywiście wyzwania jeszcze dla motocykli. Do takiego się właśnie zbliżamy. Płonąca jazda. Możemy sobie jedno takie wyzwanie zrobić, dlaczego nie? Przejedziemy się przez kawałek miasta.
Jesteś tutaj. Kierunek północ do Country Clubu.
Stąd. No dobra. I to było też fajne, oczywiście w jakichś Need for Speedach czy innych grach przeważnie mieliśmy zarysowaną trasę. Tutaj gracz musiał sobie ją dobrać sam. Jak pojechał, tak pojechał. Byleby dotrzeć do mety, czy z lewej, czy z prawej się minęło ten punkt, nie miało to żadnego znaczenia. Po prostu trzeba było dotrzeć na miejsce. Wszystkie chwyty dozwolone, można było oczywiście po drodze spychać inne samochody, spychać innych graczy, bo przecież oczywiście tryb online również tutaj był i dawał mnóstwo satysfakcji i frajdy. A jak się obrało złą trasę, nie dobrało się właściwie tutaj zakrętu lub się jakiś przegapiło, no to niestety <laughs> był problem i się najczęściej zwyczajnie w świecie przegrywało. No i teraz ja jestem przed tym trudnym wyborem. Prawdopodobnie musiałbym skręcić gdzieś tu w prawo. No i właśnie, już przegapiłem. Tak nie do końca ta minimapa chyba chciała mi pokazać właściwie przejazd. No ale dobra, jedziemy. Skręciliśmy tu i nie skręciliśmy. To jest jakoś inaczej zrobione. Widzicie, jak można się zamotać? To też jest bardzo, bardzo przydatna znajomość mapy, a żeby dobrze znać mapę, no to trzeba oczywiście dużo grać, dużo jeździć i kiedyś te wszystkie ścieżki były mi znane bardzo, bardzo dobrze. Teraz niestety, nieźle. Teraz niestety nie jestem w stanie wszystkiego spamiętać. Koniec czasu, więc nie zrobiliśmy tego. No mój błąd, tam źle skręciłem. O, i to akurat motocyklem. <laughs> Gdzie my to chcieliśmy wjechać? Także na jednym kole? Proszę bardzo, na jednym kole. I takie rzeczy się dało zrobić w tej grze. I to długo. <laughs> Tak właśnie wyglądał Burnout Paradise. Naprawdę mega sympatyczna gra, świetna i co najważniejsze, po tylu latach daje radość nawet dzisiaj. Dajcie znać, czy wy również graliście w Burnouta jakiegokolwiek, bo to oczywiście jest wiekowa już gra, nie tylko Paradise, ale i poprzednie części. A jak wam się podobało, będziemy chcieli sięgać po więcej starych gier, to oczywiście zachęcam do dania lajka i zasubskrybowania kanału. Na pewno obejrzymy sobie tu jeszcze wiele, wiele fajnych wyścigów. Przede wszystkim też oczywiście seria MotoGP, czyli moje oczko w głowie, ale mimo wszystko. Tymczasem bardzo miło mi było z wami wrócić do Paradise City. Trzymajcie się ciepło, cześć, ja spadam słuchać Gunsów.